Wracając jeszcze do tematu tych nasion, tej sałaty. I co? I stanowisko słoneczne. Już wysiałam tutaj sobie te nasiona sałaty i teraz zwilżamy ziemię. Ale przy zwilżeniu ziemi musimy nie lać tak po prostu dużym strumieniem, tylko zraszamy po troszeczku. Możemy lać, nie że tak po prostu całym gardłem lejemy, tylko zwilżamy. Odczekujemy, aż ta woda się wchłonie w tą ziemię. Bo teraz już podlewanie pokazuję. Sałata będzie na stanowisku słonecznym, tak jak jest tutaj na opakowaniu. Stanowisko słoneczne. Jeżeli mamy w konewce takie duże gardło, jak ja tutaj mam, tutaj, to sobie przykładamy, nie mamy sitka, załóżmy, to możemy sobie pomóc, że przykładamy dwa palce do naszego gardła doniczki, tej konewki i tak po prostu delikatnie, o, i tyle. I tak jakbyśmy mieli sitko. Zawsze trzeba umieć sobie radzić. Ja pokazuję takie rzeczy na moim kanale, sposoby, w jakie należy sobie radzić. Żeby nie było, że a nie mamy sitka, a nie mamy czegoś. Po prostu nie to, że chodzimy i marudzimy, że nie mamy tego czegoś tam, tylko po prostu najzwyczajniej w świecie. Uczmy się, próbujmy sobie się radzić sobie. Najważniejsze sobie poradzić, a jak sobie poradzimy, to już niestety do nas należy znaleźć zawsze sposób. Teraz wyszukujemy stanowisko słoneczne do naszej sałaty, czyli specjalnie odwróciłam tutaj moją, że tak powiem, mój telefon, I idziemy postawić donicę na stanowisku słonecznym. Czyli w tym miejscu, tutaj, o tej godzinie 13 powiedzmy świeci słońce. Więc doniczka postawiona będzie tu. Do chwili wschodu tych nasion. Potem już jak wzejdą nasiona, to możemy sobie przestawić gdzieś bliżej, po prostu bliżej swojego domu, żeby po prostu łatwo tą sałatę sięgnąć. A do chwili wschodu po prostu codziennie podlewać, aż będzie roślina. Codziennie niestety musimy podlewać, żeby ziemia była wilgotna. Nie to, że lejemy litry wody, hektolitry i tak dalej, tylko tak, żeby była cały czas ziemia wilgotna. Nie jakieś błotniste, nie wiadomo co, tylko ziemia wilgotna. I cóż, i potem cieszymy się samymi naszymi plonami sałaty. Takim sposobem, wysiewając sałatę, wysiewając jakieś tam inne rzeczy, mamy możliwość jeść sałatę w cudzysłowie z własnego ogródka. Ja tu pokazałam, jak w donicy wysiać, ale możemy sałatę równie dobrze na stanowisku słonecznym wysiać we własnym ogrodzie. Jeżeli mamy ogród nawet taki przyokienny, przydomowy, małe, małe poletko tego ogrodu. Małe poletko, bo to nie musi być jakieś nie wiadomo jakie duże. Może być na dwie sałaty na przykład, na trzy, bez przesady. Wiadomo, że jak za dużo posadzimy tych sałat i nam wszystkie wzejdą, powiedzmy tam 10, a jest nas tylko powiedzmy dwie osoby, no to wiadomo, że dwie osoby nie przejedzą tej sałaty. Ale takie dwie główki sałaty, czemu nie? Więc trzeba próbować. Najważniejsze się nie zniechęcać, tylko próbować do skutku. Nic innego. Dobra, teraz już naprawdę życzę miłego oglądania. Jak zwykle łapki w górę, powodzenia w wysiewach, w hodowli roślin i do następnego wideo.